Cicho!
Czy to do kata ta... Czy... Jeszcze raz mogę?
I nawet trochę dalej.
Jeszcze raz.
Okej,
Czy to do kata, to, to kata taka? Czy to to taka gra?
I kto to taki ten takt tka dla draki, gdy w rytm gry grdyka gra, gra, drga?
Czy to, co tyka, to nie, to nie tak taktyka, czy taktyk kata to kum? Nie to dla, nie to dla drani od TEATROMANII powyłamywał języki tłum.
Czy to, co tyka, to nie tak taktyka, czy taktyk kata to kum? Nie, to dla drani od TEATROMANII powyłamywał języki tłum.
Czy to do kata, to to kata taka, czy to to taka gra?
I kto to taki ten takt tka dla draki? Czy gdy w rytm gry grdyka drga?
Czy to, co tyka, to nie tak taktyka, czy taktyk kata to kum?
Nie, to dla drani od TEATROMANII powyłamywał języki tłum.
Czy to do kata, to to kata taka, czy to to taka gra? I kto to taki ten takt tka dla draki, gdy w rytm gry grdyka drga? Czy to, co tyka, to nie tak taktyka, czy taktyk kata to kum? Nie, to dla drani od TEATROMANII powyłamywał języka, języki tłum.
Czy to do kata, to to kata taka, czy to to taka gra? I kto to taki ten takt tka dla draki, gdy w rytm grdy grdyka drga?
Czy to, co tyka, to nie takt taktyka, czy taktyk kata to kum? Nie, to dla drani od TEATROMANII powyłamywał języki tłum.
Nie, to dla drani od TEATROMANII powyłamywał języki tłum.
Czy to do kata, to to kata taka, czy to to taka gra?
To to kata taka.
To to tata taka.
Czy to to taka gra?
Czy to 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 gra?
I kto to taki?
Kto to taki?
Ten takt tka dla draki.
Ten takt dla draki.
I kto to taki ten takt tka dla draki, gdy w rytm gry grdyka drga?
Gra.
Czy to, co tyka?
Kto to czyta?
To nie takt taktyka.
To nie tak, tak czyta.
Czy taktyk kata to kum?
Czy to to tata to tu?
Czy to, co tyka, to nie tak taktyka, czy taktyk kata to kum? Nie, to dla drani od TEATROMANII powyłamywał język tłum.
Jeszcze raz.
Nie, to dla drani.
Nie, to dla drani.
Od TEATROMANII.
Od TEATROMANII.
Powyłamywał języki tłum.
Pomnożyłam Nie, to dla drani od TEATROMANII powo- powyłamywał język tłum.